Wyszło na jaw w sprawie Borkowskiego. Klan to nie wszystko, tak dorabia po godzinach. Jacek Borkowski, znany przede wszystkim z roli Piotra Rafalskiego w serialu Klan, to nie tylko utalentowany aktor, ale również wszechstronny przedsiębiorca. W wolnym czasie organizuje recitale, gdzie wykonuje utwory największych światowych artystów, łącząc muzykę z elementami kabaretowymi. W 2020 roku, kiedy branża rozrywkowa stanęła w miejscu, Borkowski postanowił przenieść swoje koncerty do internetu, gdzie za opłatą oferował osobiste życzenia dla swoich fanów. Jacek Borkowski to nie tylko znany z Klanu aktor, ale i biznesmen. Mało kto wie, że oprócz roli w słynnym polskim serialu, Borkowski daje również koncerty. Nie każdy wie, jak zarabia Borkowski. Gwiazdor Klanu ma inny talent. Jacek Borkowski może pochwalić się nie tylko umiejętnościami aktorskimi, ale i wokalnymi. Piosenkarz od lat daje własne recitale, podczas których prezentuje piosenki w języku polskim i francuskim największych światowych wokalistów, takich jak Frank Sinatra czy Nat King Cole. Co więcej, między wykonaniami publiczność może spodziewać się elementów kabaretowych. Borkowski, redaktor, emanuje naturalnym ciepłem, humorem i wdziękiem, potrafi utrzymać dzięki temu sympatyczny kontakt z publicznością, czytamy w zapowiedzi jednego z koncertów. Jacek Borkowski w 2020 roku lat dawał koncerty przez internet. W 2020 roku, kiedy ze względu na światową sytuację aktor nie mógł wejść na plan, wpadł na inny pomysł. Organizował wówczas koncerty przez internet. Nie należę do osób, które użalają się nad sobą, tylko myślą konstruktywnie, co robić dalej i za co żyć, bo przecież muszę wykarmić moje dzieci. Więc musiałem coś wymyślić, co da mi zdrowie, ale również możliwość zarobku. W związku z tym stworzyłem koncert życzeń, bo chciałem mieć kontakt z widownią. W latach 70. prowadziłem takie koncerty w telewizji, a teraz postanowiłem je robić przez internet, mówił na łamach Faktu dumny gwiazdor Klanu. Wspomniane koncerty przez internet niosły ze sobą specjalną usługę, na której aktor był w stanie nieźle zarobić. Odbywa się to na takiej zasadzie, że na specjalną skrzynkę mailową ludzie wysyłają mi prośby o złożenie życzeń na przeróżne okazje, urodziny, imieniny, rocznice itd., a po dokonaniu wpłaty ustalamy dogodny termin, aby nikt nie przegapił życzeń, mówił aktor, który za odczytanie życzeń na wizji pobierał opłatę w wysokości 50 zł.